Aż siedemdziesiąt pięć procent Polaków uczestniczących w badaniu Walentynki Marzeń według Polaków, zrealizowanego przez serwis Prezent Marzeń, deklaruje, że obchodzi walentynki. Co istotne, dwadzieścia trzy procent respondentów z tej grupy zaznacza, że tylko jak jest w związku, a trzy procent świętuje niezależnie od, niezależnie od tego, czy ma aktualnie partnera lub partnerkę. Ponad połowa zapytanych oświadcza, że traktuje to święto poważnie. Według trzydziestu jeden procent respondentów to dobra ok-, okazja, aby pokazać, że zależy na dru-, nam na drugiej połówce. Największe znaczenie w świętowaniu walentynek ma wspólnie spędzony czas tego dnia, jak twierdzi aż czterdzieści sześć procent ankietowanych Polaków. Według dwudziestu dwóch procent to pokazanie miłości jest kluczem do sukcesu w celebracji Dnia Zakochanych. Zdaniem dziewiętnastu procent respondentów najbardziej istotne jest wybranie odpowiedniej atrakcji, która podkreśli wagę tego święta. Z kolei trzynaście procent ankietowanych uważa, że najważniejsze jest sprawienie z tej okazji ukochanej osobie niespodzianki. Aby zorganizować walentynki marzeń, aż pięćdziesiąt dwa procent spośród ponad tysiąca zapytanych przez serwis Prezent Marzeń Polaków jest gotowych przygotować jakąś oryginalną, szaloną atrakcję. Lot awionetką, masaż dla dwojga czy profesjonalna sesja zdjęciowa dla zakochanych to tylko niektóre z wielu pomysłów na walentynki, które pozwalają oderwać się od codzienności i spędzić, w tej roman-, spędzić je w romantycznej atmosferze. E, Święto Zakochanych to także dobra okazja, aby wybrać atrakcję, którą można zrealizować razem, wyzwalając pozytywne emocje i niezapomniane wspomnienia. Uczestnicy naszego badania zostali poproszeni o wskazanie jednej z atrakcji w formie przeżycia, którą najchętniej wybraliby z listy, aby uczcić nadchodzące Święto Zakochanych. Na liście znalazły się między innymi lot balonem z lampką szampana, weekend w spa dla dwojga, lot widok-, widokowy samolotem, degustacja win dla dwojga, przejażdżka luksusowym samochodem, skok na bungee dla dwojga czy pokaz kulinarny. Największą liczbę odpowiedzi w rankingu atrakcji na walentynki uzyskał weekend w spa dla dwojga, który wybrało aż dwadzieścia dziewięć procent zapytanych Polaków oraz degustacja win, którą wy-, wybra-, wskazało dwadzieścia dwa procent respondentów. Święto Zakochanych nie tylko wzbudza radość, ale także obawy. Wybierając atrakcję na walentynki, najbardziej obawiamy się, czy trafimy w gust ukochanej osoby, jak zdradza trzydzieści siedem procent respondentów. Według dwudziestu sześciu procent zapytanych, e, obawiamy się rozczarowania na drugiej, na twarzy naszej połówki. E, zdaniem dwudziestu dwóch procent ankietowanych martwimy się, czy atrakcja jest wystarczająco oryginalna, a zdaniem piętnastu procent, czy będzie wystarczająco sp-, symbolizować naszą miłość. Jest też kilka rzeczy, które mogą popsuć walentynki i których pod żadnym pretekstem nie wolno robić w Dniu Zakochanych. Popsuć święto zakochanych w opinii trzydzieści, w opinii trzydziestu dwóch procent zapytanych Polaków może negatywne nastawienie na siłę oraz, jak twierdzi dwadzieścia dziewięć procent, e, ankietowanych, brak dobrego humoru, dystansu i radości. E, ryzykowny ta-, jest także brak wyznania uczucia w Dniu Zakochanych, jak uważa dwadzieścia jeden procent respondentów, oraz oczywiście kłótnia, którą wymienia osiemnaście procent uczestników badania.
W walentynki nie wolno przede wszystkim dąsać się, jak podkreśla trzydzieści sześć procent zapytanych, oraz udawać, że święta zakochanych nie ma, jak twierdzi dwadzieścia trzy procent respondentów. Według badania Walentynki Marzeń według Polaków lepsze niespodzianki z okazji Dnia Zakochanych przygotowują kobiety. Jak twierdzi trzydzieści osiem procent wszystkich respondentów, argumentując, że kobiety traktują to święto poważnie. Zdaniem dwudziestu siedmiu, dwudziestu siedmiu procent ankietowanych to mężczyźni organizują lepsze niespodzianki na walentynki, bo wiedzą, że powinni się wykazać tego dnia. W opinii dwudziestu dwóch procent respondentów płeć w tej kwestii nie ma znaczenia, gdyż liczy się, czy jesteśmy obecnie zakochani, czy nie. Jak pokazało badanie serwisu Prezent Marzeń, zdaniem pięćdziesięciu dziewięciu procent zapytanych Polaków, święto zakochanych zdecydowanie bardziej lubią kobiety. Mówiła Aleksandra Brąblik z serwisu Prezent Marzeń.